Dzień dobry, nazywam się Rafał Mirkowski, jestem twórcą Multiplanera. W ciągu dwóch minut przedstawię swój sposób na zarządzanie wrzutkami. Czerwone wrzutki multi, zielone wrzutki mono. Mam swój plan na dziś, podzielony na bloki multi i mono. W każdym mam jakieś zadania do wykonania. Mam przed sobą również kalendarz na najbliższe dwa tygodnie lub dłużej i w każdym dniu zaplanowane zadania mono i multi. Mam też dwa foldery. Folder mono na zadania wymagające dłuższej koncentracji i folder multi na zadania wymagające krótszej koncentracji. Wpada mi wrzutka, wrzutka mono z terminem realizacji. Planuję ją na najbliższy możliwy termin, czyli na piątek. Kolejna wrzutka mono bez terminu ląduje w folderze mono. Wrzutka multi bez terminu, odkładam ją do folderu multi. Pilna wrzutka na dzisiaj, na teraz, na najbliższy multi ją lokuję i pilna wrzutka mono na, wchodzi na najbliższe mono, ale tam jest inne zadanie, więc negocjuję i przenoszę ją na najbliższy termin w poniedziałek. Kolejna wrzutka multiterminowa, planuję na poniedziałek. Kolejna wrzutka multi z terminem i planuję ją na piątek. Wchodzi następna wrzutka multi bez terminu i tak dalej. Wchodzą kolejne wrzutki. Umieszczam je, planuję w kalendarzu, tak żeby nie spiętrzyć za dużo zadań w ciągu jednego dnia. Zapraszam na szkolenia multiplanowanie online, a więcej na stronie w w w kropka multiplanowanie kropka p l. Zapraszam.